Hello?
Dobry wieczór, czy rozmawiam z panem Łukaszem?
Rozmawia pan z panem Łukaszem. Jaki jest pański pseudonim na Insomni?
A, nie jestem użytkownikiem Insomni.
A skąd pan dzwoni?
Dzwonię w imieniu anonimowej społeczności internetowej i mam do pana kilka pytań.
Bardzo proszę.
Mianowicie od jakiegoś czasu wrzucał pan różne filmy na YouTubie, prawda? No i zaczęła się jakaś tam fascynacja. Ktoś postanowił znaleźć pana prawdziwe dane, no i poniekąd udało im się. No i teraz mają do pana kilka pytań, które ja po prostu w ich imieniu chciałbym zadać.
Dobrze, proszę pana, zanim zaczniemy, chciałbym się dowiedzieć, gdzie będę mógł przeczytać treść tego wszystkiego, co teraz będziemy omawiali, bo jestem też ciekaw, co z tego wyjdzie.
Treść tego po prostu...
Tak.
No dobrze, no to umieszczę link na pańskim koncie na YouTube w komentarzach.
Świetnie, świetnie. Dobrze, proszę zaczynać.
No więc pierwsze pytanie. Co sądzi pan na temat pogróżek? Mianowicie ktoś mówi, że chcą się dobrać do pana i podesłać na przykład te materiały do lokalnych społeczności katolickich. Co pan na ten temat sądzi?
A co pan ma na myśli, mówiąc lokalne społeczności katolickie? Tutaj czy w Polsce?
Tam u pana.
Proszę pana, jakie jest moje zdanie na ten temat? Materiał został opublikowany, każdy ma prawo robić z tymi materiałami, co mu się podoba, także wie pan, nie ma wpływu na to, co zostanie zrobione. A co o tym myślę? Może, zobaczymy.
To znaczy wiem, że wcześniej, kiedy jeszcze był pan anonimowy, no wyraźnie nie przejmował się pan, nawet sam pan zachęcał. Wysyłajcie do prokuratury, mam to w dupie.
No proszę pana, oczywiście. I co z tego?
No ja jestem zwyczajnie ciekaw.
Nic, tak jak już panu powiedziałem, mogą te filmy wysłać gdziekolwiek, bo mają po prostu do tego prawo. Ja swoje filmy opublikowałem, jest to moje hobby i wie pan, ja swoją robotę zrobiłem.
A to jeszcze mam pytanie, czy to jest faktycznie pana opinia na temat Polaków jako narodu, czy to przede wszystkim jest satyra?
Proszę pana, <clears throat> jest to satyra. Jak pan sam może teraz wywnioskować z naszej rozmowy, sam jestem Polakiem, mówię po polsku i wie pan, no to by było troszeczkę niepoważne, gdybym, rozumie pan, mówił takie rzeczy na temat swojej osoby, także to jest wszystko oczywiście satyra. A tak jak powiedziałem, miałem prawo opublikować, co mi się podobało i to, co ludzie o tym myślą, to jest ich wyłącznie prywatna sprawa.
Oczywiście, temu nie przeczę. No to mam jeszcze pytanie.
Tak. Wie pan, może pan na przykład nakręcić film, wie pan, pseudodokumentalny o społeczności na przykład żydowskiej. I może pan, oglądał pan na pewno American History X
Nie, niestety nie.
z Edwardem Nortonem, więc tam jest film o skinheadach, wie pan, gdybyśmy mieli przejmować się każdą taką produkcją, to proszę pana, popękałyby nam głowy.
A no oczywiście.
Tak?
No to mam jeszcze pytanie od czytelników odnośnie antydepresantów, które znaleźli na pana koncie na naszej klasie.
Proszę pana, oczywiście. Jak pan zapewne wie, nie tylko YouTube gwarantuje sporą dawkę emocji związanych z publikowanym materiałem, ale także MySpace i w Polsce Nasza Klasa.
Mhm.
Więc proszę pana, nic trudniejszego jak wziąć po prostu, opublikować zdjęcia z księżyca i czekać na reakcję znajomych.
No jasne.
Tak więc jeżeli pan chciał przez to zadać mi pytanie, czy ja jestem obecnie pod wpływem jakichkolwiek leków, nie, nie jestem, jestem człowiekiem zdrowym.
Nie, nie, nie. Pytanie od czytelników było takie, czy depresja jest wywołana tym, że żona od pana odeszła?
Nie, proszę pana, z żoną to jest sytuacja z żoną to jest też sytuacją wyssaną z palca dla potrzeb moich byłych kolegów i rówieśników z liceum.
A?
No, tak jest.
No dobrze, to jeszcze...
Także może pan napisać, że jestem kawalerem, może pan tam dowalić do oporu. Zresztą dwa lata temu opublikowałem swój pierwszy film Kononowicz w raju, w którym pod koniec powiedziałem, że czekam na oferty matrymonialne z Polski. To jest wszystko nadal aktualne. Może pan to umieścić z przymrużeniem oka, ten mój końcowy komentarz.
Rozumiem, jeszcze nie udało mi się dotrzeć do tego materiału.
No niestety materiały zostały skasowane na prośbę właśnie moich <laughs> fanów z Polski, a ja niestety oryginałów nie mogę nigdzie się dogrzebać. A niewykluczone, że gdzieś tam właśnie są na twardym dysku.
Mhm. No dobrze. To jeszcze mam ostatnie, to nie jest pytanie, ale wręcz żądanie od naszych czytelników.
Bardzo proszę.
Domagają się materiału wideo, na którym, tu przytoczę, nasra pan na Biblię.
Mam teraz do pana takie pytanie. Czy pan przypadkiem nie nagrywa tej całej rozmowy?
No właśnie tak.
No właśnie pan nagrywa, <laughs> świetnie, tak. Proszę pana, jeżeli ktoś wychodzi z takim żądaniem, pozwolę sobie zacytować pana, żebym nasrał na Biblię, to wie pan, myślę, że taka osoba powinna zrobić to sama i po prostu zrobić to w taki sposób, który by satysfakcjonował daną osobę w 100%.
Czyli
Odpowiedziałem na pańskie pytanie?
najzwyczajniej życzy pan odwagi, tak?
To znaczy, proszę pana, odwagi. Po prostu nie mam potrzeby. Równie dobrze mógłbym poprosić pana, czy kogokolwiek z tych czytelników, żeby opublikował film, w którym zmiażdży chomika butem swojej narzeczonej, prawda? Jest to rzecz wykonalna, ale jest to rzecz wykonalna, ale po prostu ta rzecz jest nikomu niepotrzebna, prócz tej osoby, która o to prosi, prawda?
Albo cokolwiek innego. Rozumiem. No, w takim razie to są wszystkie moje pytania i dziękuję za pański czas.
W każdej chwili proszę dzwonić najlepiej właśnie o tej godzinie, gdyby pan miał jeszcze jakieś pytania, będę do pańskiej dyspozycji.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Do usłyszenia, moja przyjemność.